Ktoś mówi, ciągle ląduję w tym samym miejscu i ten sam schemat i zostawił mnie ten facet znowu i to samo i kurczę, no nie wiem. Zostawili mnie, jestem sam teraz i znowu, to, znowu ta sama porażka, no i ten sam schemat. Jak mogę to zmienić? Nie. To nie zadziała. Jak będziesz działał w reakcji na to, że jest źle, to nie zadziała. Jedyne, co możesz zrobić, jedyne, co, jedyne, jedyną opcję, którą masz dostępną, prawdziwą, która ci pomoże, to jest jeden schodek do góry. Czyli, ok, jestem w takiej energii, jak mogę trochę zmienić swoją energię na lepszą? Jest dużo różnych rzeczy, dużo różnych filmów, ludzi. Możesz skontaktować się z, z fajną energią, różnymi sposobami, która, która jak wejdzie w kontakt z tobą, to zmieni cię trochę. I pamiętaj, to zajmuje trochę czasu. Trochę zmieniasz swoją energię, teraz jesteś kompatybilny z kolejnym krokiem. Trochę się zmienia twoja energia, teraz jesteś kompatybilny ze zrobieniem kolejnego kroku. Więc chcę zburzyć tą obsesję i tą chęć, że jak mogę to osiągnąć. Pewien człowiek chce zarabiać pieniądze, chce zarabiać pieniądze. Dlaczego? Bo, bo nie mam i czuję się źle, jak nie mam, to, to ja chcę mieć więcej pieniędzy, nie? Jak on działa w reakcji, robi pewne rzeczy po to, żeby mieć, bo nie ma teraz, to będzie się kręcił w kółko prawdopodobnie. Jak mogę zmienić swoją energię? Powtórz to ze mną. Nie chcę tej rzeczy. Chcę zmienić swoją energię. Nie chcę tej rzeczy. Chcę zmienić swoją energię. Nie chcę tej rzeczy. Chcę zmienić swoją energię. Nie chcę zasnąć, bo nie mogę spać. Chcę zmienić swoją energię. I nawet jak zmieniasz swoją energię, to nie celujesz, nie, nie, nie próbujesz zasnąć. Jak nie możesz zasnąć, nie? To jak chcesz zmienić swoją energię, to skupiasz się na tym, że trochę się zmieni moja energia, ale nie zasnę, może nie zasnę, ale ja zmienię trochę swoją energię. Jak zmienię swoją energię, to będę kompatybilny z innymi myślami. I te inne myśli sprawią, że zrobię pewną rzecz, która zmieni jeszcze bardziej moją energię. I jak zmieni się jeszcze bardziej moja energia, to mój mózg będzie myślał w taki sposób, że może samo przyjdzie to, że zasnę. Skupiasz się na tym, że po prostu zmienię swoją energię, a nie spróbuję zasnąć. Nie będę próbował odzyskać tej kobiety, nie będę próbował znaleźć jakiejś fajnej osoby. Po prostu zmienię swoją energię. I zmienię swoją energię. I zmienię swoją energię. Chcę cały czas, może powtarzam się, ale chcę, żeby uderzało z różnych stron, różnymi sposobami ta informacja, że jak jest ci źle i coś jest niefajnie i chcesz przeciwieństwo tego, nie? Tak jakby jest <sighs> nieprzyjemnie, czuję się wkurzony i chcę się czuć spokojnie, chcę się czuć fajnie, jestem niespokojny i chcę być spokojny. To jak skupiasz się na tym, okej, zrobię jakąś rzecz, żeby być spokojnym, to, to nie zadziała. Chcę, żeby tak jakby bam, żebyś to jasno widział. Czuję się niespokojny. Nie będę się zajmował spokojem nawet. Wiesz, czym się zajmę? Jak mogę zmienić swoją energię trochę na lepszą? Tylko tyle. I robisz inne rzeczy. Inne rzeczy robisz. I ktoś może powiedzieć, nie, Gracjan, nie. Wiesz, mam fajny kontrargument dla ciebie. Wiesz, jaki kontrargument mam? Mam taki. Byłem niespokojny. I wiesz, co zrobiłem? Poszedłem medytować, żeby się uspokoić. Przez to, że byłem niespokojny, z tą intencją, żeby się uspokoić. Jak pomedytowałem, to się uspokoiłem. Bam! Załatwiłem cię, Gracjan. To działa tak, że jak robisz coś, bo, bo chcesz to osiągnąć, to osiągniesz to. Tak, ja byłem niespokojny i przez to, że byłem niespokojny, poszedłem medytować z intencją uspokoić się i się uspokoiłem. Uwaga. Po pierwsze, ta medytacja uspokoiła cię, ale to, to jest na parę godzin. Później może wróci jakiś niespokój. To jest jedno. Drugie. Nie uspokoiło cię, nie uspokoiło cię to, że próbowałeś się uspokoić. Uspokoiło cię pewne działanie. Uspokoiła cię inna rzecz. Wiesz, co cię uspokoiło? To, że siedziałeś z zamkniętymi oczami i obserwowałeś swoje myśli. To jest inna rzecz. Jeżeli w tej medytacji byś siedział i myślał, czy się uspokoiłem, czy się uspokoiłem, o, okej, spróbuję się uspokoić, spróbuję się uspokoić, to byś się nie uspokoił w tej medytacji. To, że zapomniałeś, dlaczego wykonujesz tą medytację i odłączyłeś się od tego, od tego przekonania, że jesteś niespokojny i zapomniałeś o tym, to wykonanie tego siedzenia z zamkniętymi oczami, to, to cię uspokoiło. Chcę, żebyś precyzyjnie widział, co działa. Chcę, żebyś precyzyjnie widział, co dokładnie działa. Bo nie działa to, że chciałeś się uspokoić i zrobiłeś tą rzecz, która uspokaja i dlatego się uspokoiłeś. To nie zadziałało. Chcę, żebyś precyzyjnie widział, co zadziałało tutaj. Zadziałało to, że zapomniałeś. Zapomniałeś całkowicie, dlaczego to robisz. Wciągnąłeś się w tą medytację i to, co ci pomogło, to nie było próba uspokojenia się, to było siedzenie z zamkniętymi oczami i obserwowanie swoich myśli na przykład. To jest inna rzecz. Więc chcę cię odłączyć tym filmem od próbowania, próbowania i starania się, machania rękami i działania w reakcji na osiągnięcie tego, co chcesz.
Bo to nie działa. Nie działa. Jak zaczynamy patrzeć bardziej precyzyjnie na wszystko, to ta konkretna rzecz, to że próbujesz to osiągnąć, bo, bo nie masz, jest ci źle i chcesz tą rzecz, to nie działa. Chcę być w związku i, muszę, i chcę znaleźć jakąś osobę, bo jest mi źle, jak jestem sam, więc chcę znaleźć kogoś. I próba znalezienia kogoś nie zadziała. I wiesz o tym. Jak wyjdziesz gdzieś i próbujesz się spodobać i próbujesz wejść w związek, to, to, to nie działa. I wiesz o tym, bo momentami może udało ci się przypadkowo zmienić swoją energię, bo odpuściłeś się, zrelaksowałeś się i zacząłeś robić coś innego, śmiać się z czegoś innego, co zmieniło twoją energię i nagle ktoś się zainteresował tobą. Precyzyjnie patrz na to, na to, co działa. Jak zaczniesz się już teraz skupiać na tym, co działa i tylko na tym, to dużo szybciej osiągniesz to, co chcesz. Bo będziesz się skupiał na zmianie swojej energii i będziesz robił inne rzeczy niż tą konkretną, którą chcesz. Starasz się coś zbudować, starasz się coś osiągnąć. Idziesz w tym kierunku, ale są trudności i nie możesz, nie możesz, nie możesz się przebić. Nie, nie starasz się dwa razy mocniej. Zmieniasz po prostu swoją energię, bo chcę, żebyś zrozumiał, że w pewnym wymiarze nie masz dostępności do znalezienia tej informacji. Nie jest to możliwe. Jak znajdujesz się w pewnym wymiarze, to nie możesz wykonać tej rzeczy, która da ci te efekty. Nie możesz, bo w pewnym wymiarze nie jest to możliwe. Musisz zmienić wymiar, musisz zmienić swoją energię, robić inne rzeczy. W pewnym wymiarze pewne rzeczy są niemożliwe. Pewni ludzie powiedzą, Gracjan, jak mówisz, że w pewnym wymiarze to jest niemożliwe, to jest takie ograniczające trochę, wiesz, tak. Ja wolę wierzyć, że wszystko jest możliwe w każdym stanie. Okej, to jest fajne podejście, ale to działa raz na tysiąc, bo w życiu są prawdziwe ograniczenia. Są prawdziwe sytuacje, gdzie pewna rzecz nie jest możliwa i to wymaga sporo dojrzałości, żebyś rzeczywiście popatrzył się na to. Bo jako dziecko możesz mówić, ale nie, nie podoba mi się świat, gdzie to jest niemożliwe na przykład. Nie? To jest takie bardziej... Dzieci są w, w, taki, w takim stanie myślenia. Nie? Nie powinno tak być. Nie? Tak, to jest takie, jak dojrzewasz, to patrzysz się na pewne ograniczenia i uznajesz je. Mówisz, okej, tu jest ograniczenie. Tak jakby, jak bierzesz to pod uwagę i działasz precyzyjnie, tak żeby osiągnąć to, co chcesz, biorąc pod uwagę to ograniczenie, to szybciej osiągniesz efekty. A jak będziesz mówił, da się, wszystko jest możliwe, to może będziesz żył sobie tak, wiesz. To jest tak jak Jest możliwe, że wygram w loto. Jak bazujesz na tym, że o, bazujesz swoje życie na tym, że wygrasz w loto, to może się nie doczekasz, bo to działa raz na tysiąc, raz na milion. Więc dobrze jest popatrzeć się na pewne ograniczenia. W pewnym stanie nie masz opcji znaleźć rozwiązania. Ty mówisz, ale jak, jakie jest rozwiązanie? Jak, jak znajdę rozwiązanie? Nie, nie ma. Może w tym stanie nie, musisz zmienić energię. Nie ma sensu próbować znaleźć rozwiązania. Musi zmienić się twoja energia i wiesz o tym. Bo wiele razy może odpuściłeś, coś się zmieniło, zmieniła się trochę twoja energia i nagle pojawiło się rozwiązanie. Więc od razu celuj w zmianę swojej energii, a nie w rozwiązanie.